Cześć wszystkim, tutaj Karol z Klimatyzacja Katowice. Dzisiaj odcinek bardzo treściwy, który będzie o tej pompie, którą widzicie za mną, czyli pompie z Grodna Hitachi Yutaki S 16 kW, zbudowane zasobnikiem 260 litrów, którą 4 miesiące temu zamontowaliśmy u szwagierki Marty. Dzisiaj będzie po pierwsze wywiad z Martą, która wypowie się, czy jest zadowolona z tej pompy ciepła, opowie, jak to wyglądało w stosunku do kotła na ekogroszek, czy to się opłaca, czy to się nie opłaca, jak wyglądają koszty eksploatacji takiej pompy ciepła w stosunku właśnie do ekogroszku, jakie temperatury są utrzymywane wewnątrz pomieszczeń. Dość ciekawy film, ponieważ instalacja, którą tutaj mamy, jest w stosunku 70% grzejniki, 30% podłogówki, czyli bardzo mały udział podłogówki, która nawet nie wiem, jak jest rozłożona, z jakim zagęszczeniem, ale na pewno nie co 10 cm. Temperatury, które tutaj wyrzucamy, są naprawdę niskie, więc jeżeli zastanawiacie się nad montażem pompy ciepła w modernizowanym budynku, który ocieplony jest zaledwie 10 cm styropianu białego, to myślę, że ten odcinek jest dla Was. A teraz, żeby nie przedłużać, to przenosimy się do salonu i przenosimy się do Marty. Jest już z nami Marta.
Witajcie, cześć.
I teraz polecimy sobie z karteczki z konkretnymi pytaniami, więc żeby nie przedłużać. Ile opału było spalane, jaki był jego koszt, a jak to teraz wychodzi przy pompie ciepła i prądzie?
A więc zużywaliśmy 6 ton ekogroszku rocznie. Przy dzisiejszej cenie 1500 za tonę to około 9000 zł w rozliczeniu rocznym za ogrzewanie i grzanie ciepłej wody po sezonie grzewczym. W tym momencie, kiedy założyliśmy pompę, działa ona już czwarty miesiąc, założona była na początku października, mamy koniec stycznia, więc możemy powiedzieć, że 4 miesiące. Zużyła niecałe 3800 kW i kilowatogodzin i można powiedzieć, że to jest mniej więcej koszt około 2800-2900 zł. Przeliczając w tym momencie
I mówisz przy cenie jakiej? 70 groszy, czyli tej średniej, uśrednionej taryfie, tak?
około 70 groszy za kilowat, tak. Tak, przy uśrednionej taryfie.
Okej.
Można powiedzieć, że to wychodzi niecałe 700 zł miesięcznie za ogrzewanie. W tym momencie przez te 4 miesiące. Przed założeniem pompy ciepła założyliśmy również instalację fotowoltaiczną założoną w lipcu o mocy niecałe 10 kW. Wiedzieliśmy, że będziemy zmieniać źródło ogrzewania, więc pod tą przyszłą inwestycję również zdecydowaliśmy się na instalację fotowoltaiczną, by wspomóc tą energię, która będzie zużywana przez pompę ciepła.
Okej, czyli jak na chwilę obecną rozumiem, że zyski z fotowoltaiki nie wystarczają na to, żeby pokryć w całości zapotrzebowanie generowane przez pompy ciepła i gospodarstwo domowe, bo się skończyło to kiedy? W grudniu, tak?
W grudniu, tak.
W grudniu nam się skończyło, więc pełny obraz sytuacji i na pewno z tego film też nagramy, będzie po pełnym sezonie, tak? Jak się nam zamknie sezon Do października, tak, kiedy była montowana pompa ciepła. Wtedy będziemy mieli też pełny sezon produkcji energii z fotowoltaiki.
I zdecydowanie jaśniej obraz będzie przedstawiony, bo energia, którą produkujemy latem, jest większa, zimą z kolei więcej energii zużywamy na ogrzewanie, więc przedstawimy kolejne informacje.
Jaką temperaturę utrzymujecie tutaj w poszczególnych pomieszczeniach? Czy jest różnica pomiędzy pomieszczeniami z podłogówką i z grzejnikami? Czy ta temperatura jakoś się różni i jej utrzymywanie w czasie też się różni? Czy jak to wygląda?
A więc ogólnie w domu stosunek pomieszczeń ogrzewanych grzejnikami i podłogówką wynosi mniej więcej 70% z pomieszczeniami, gdzie są grzejniki, do 30% dla pomieszczeń, gdzie jest ogrzewanie podłogowe. Poprzednio utrzymywaliśmy temperaturę na poziomie 24 stopni, co stwierdziliśmy, że było za dużo i po około miesiącu czasu zmniejszyliśmy tą temperaturę na 21-22 stopnie.
Za późno wpadłem z wizytą, tak? Bo to była wizyta moja właśnie chyba po miesiącu albo po półtorej miesiąca nawet.
Zdecydowanie. Po półtorej, tak.
Wpadłem do Marty i się pytam, jak jest, czy jest za ciepło, za zimno, może by coś podnieść i tak dalej, temperaturę podnieść krzywą grzewczą i się okazało, że nawet jest za ciepło, ale wiemy, że Marta jest z tych kobiet, które są ciepłolubne. Ok, czyli półtorej miesiąca chodziło to na normalnym trybie, potem zjechaliście na tryb ekonomiczny.
Eko.
I jak wygląda mniej więcej temperatura, jak się kształtowała wtedy w budynku? 24-25 stopni mówisz?
Tak, 24-25 stopni.
A po przełączeniu na tryb eko, czyli zmniejszeniu krzywej grzewczej dla grzejników i zmniejszeniu krzywej grzewczej dla podłogówki o 3 stopnie temperatury wody wychodzącej, jak to spadło?
Obecnie temperatura jest na poziomie 21-22 stopnie, przy czym w pomieszczeniach, gdzie jest ogrzewanie podłogowe, jest nieco chłodniej. Można powiedzieć, że pół stopnia do stopnia jest chłodniej.
Mhm. Dobra, a jeżeli chodzi o utrzymywanie tej temperatury w pomieszczeniach, gdzie są grzejniki, a w pomieszczeniach, gdzie jest podłogówka, czy to wygląda tak, że mniej więcej jest stała ta temperatura, czy ona się waha? Jak to wygląda?
Tak, temperatura jest stała i co chciałam podkreślić, przy poprzednim systemie ogrzewania, którym był piec na ekogroszek, bardzo ciężko było wyregulować temperaturę ogrzewania podłogowego. Długo się nagrzewało, było bardzo gorąco i nie można było ustawić takiej temperatury optymalnej do tego, żeby spędzać czas w pomieszczeniu, gdzie jest ogrzewanie podłogowe. W chwili obecnej ta temperatura jest cały czas na tym samym poziomie, w związku z czym zwiększa się komfort użytkowania.
Myślę, że to jest spowodowane tym, że niestety sterownik kotła i cały system, który był tutaj zbudowany, troszeczkę inaczej, innymi prawami się rządził, utrzymywana była wyższa temperatura i nie było takiego systemu jak teraz, że mamy czujniki temperatury, mamy bufor ciepła i generujemy tak naprawdę tą temperaturę dla podłogówki w sposób stały, dopuszczamy cały czas, dbamy o to, żeby ta temperatura według krzywej grzewczej wychodziła i myślę, że stąd jest to odczucie, że W domu jest stała temperatura. Wiem, że zaskoczenie było dla męża Artura, że grzejniki są letnie i jak to jest możliwe, że nie pchamy 50 stopni na grzejniki na przykład, a w domu jest ciepło.
Tak.
Jak to wygląda? Czy te grzejniki są mniej więcej równomiernie wygrzane góra, dół grzejnika, czy one całe grzeją i czy właśnie to jest tak, że one są letnie i daje radę, czy jak to wygląda?
One cały czas są letnie i to było właśnie dla nas bardzo dużym zaskoczeniem, bo przy poprzednim systemie ogrzewania one były wręcz gorące. Żeby zimą uzyskać taką temperaturę, która była utrzymywana, to te grzejniki cały czas były gorące. Ten piec pracował, słychać było podajnik, który cały czas podawał opał. W tym momencie grzejniki są letnie, cały czas, stabilnie, a temperatura mimo wszystko w domu jest bardzo komfortowa.
Myślę, że warto właśnie tutaj podkreślić to, że jest to wszystko możliwe. My tutaj obliczaliśmy temperaturę docelową przy minus 20, 50 stopni, ale myślę, że będzie to mniej, będzie potrzebne tej temperatury. I warto powiedzieć to, że przy grzaniu pompą ciepła, jeżeli macie grzejniki, to termostaty wszystkie muszą być odkręcone na maksa i te grzejniki muszą być dostosowane wielkością w stosunku do pomieszczenia. Trochę się tutaj obawiałem tej temperatury właśnie rzędu 50 stopni, ale wyszło tylko tyle, że przy pompie ciepła, przy zbudowaniu układu w ten sposób, który mamy, czyli mamy bufor i dość mocne pompy obiegowe, grzejniki muszą grzać do niższych temperatur niż to było w stosunku do pieca węglowego. Dlaczego? Ponieważ przemiał wody przez grzejnik jest większy i on może oddać tą samą energię do pomieszczenia przy niższej temperaturze. Dlaczego? Bo cały grzejnik jest bardziej wygrzany i jest w stanie na przykład 20-30% energii więcej oddać do pomieszczenia.
To, co zauważamy, to tak naprawdę tylko w jednym pomieszczeniu musimy wymienić grzejnik na większy. Nie robiliśmy go wcześniej, bo chcieliśmy przetestować, czy wystarczy, czy nie, ale poza tym wszystko się super sprawdza.
A gdzie to, co to za pomieszczenie?
To jest małe pomieszczenie, takie narożne, to jest pokój naszego syna, który bardzo lubi ciepło, a w związku z tym, że pokój jest narożny, jest dość chłodny i tam chcemy zwiększyć grzejnik.
Kolejne pytanie, myślę, że nurtujące też osoby, które mają kocioł na węgiel, czy to starego, czy nowszego typu i chcą się przesiąść na pompę ciepła. Pompa ciepła przecież to jest źródło niskotemperaturowe, chcemy utrzymywać też niską temperaturę w bojlerze. Tutaj macie w pompie ciepła Hitachi YUTAKI S, tak?
Tak, o mocy 16 kW.
260 litrów zbiornik wbudowany ze stali nierdzewnej. I powiedz mi, czy ten boiler wbudowany jest wystarczający i czy nie było problemów z ciepłą wodą? Tylko tak szczerze.
Nie było. Z tej wody korzysta 5 osób i nigdy nie zdarzyło się tak, żeby dla kogoś brakło. Wiadomo, że też nie każdy naraz korzysta z tej ciepłej wody, ale w codziennym użytkowaniu przez te 4 miesiące nie zdarzyło się ani raz, żeby ten zbiornik wody nie pokrył naszego zapotrzebowania.
Czyli bez problemu daje sobie radę. Jaką temperaturę mniej więcej utrzymujecie w zasobniku, pamiętasz czy nie? 40 parę, pewnie Karol Wam zostawi 45 stopni i myślę, że taka woda się tutaj utrzymuje.
45 stopni, tak.
Z informacji ważnych jeszcze tutaj jest przez nas zainstalowana pompka obiegowa, ale ta pompka nie jest na razie używana, bo wtyczka dalej chyba jest zawinięta w oryginalnego takiego zipa i tyle, tak? I co mogłabyś o tym powiedzieć u Was?
Tak, na razie jeszcze nie... Tak, u nas oczywiście daje się to odczuć, że ta woda, szczególnie na pierwszym piętrze, nie jest od razu ciepła.
Ile trzeba poczekać?
Niecałą minutę, żeby ta woda zaczęła lecieć już ciepła. I na razie się jeszcze zastanawiamy, czy podłączyć tą pompkę, czy jeszcze nie. W chwili obecnej nie jest to na tyle uciążliwe, żeby podłączyć. Na niższej kondygnacji ta woda jest prawie od razu ciepła, także w chwili obecnej to użytkowanie bez tej podłączonej dodatkowej pompki obiegowej nie jest uciążliwe.
Czyli myślę, trzeba zrobić rozważania, ile razy dziennie ktoś używa na piętrze wody, bo tam jest największy problem, ile tej wody trzeba spuścić, ile mniej więcej litrów to jest i przeliczyć sobie koszt i czy ten komfort, czyli czas, który czekamy, jest warty tego, żeby używać tej pompki, bo tutaj ta instalacja też nie jest dość rozległa, tylko jest dość prostą i krótką instalacją, więc myślę, że trzeba by było się poważnie nad tym zastanowić. I myślę, że kolejne ważne pytanie, czyli czy pompa ciepła jest słyszalna w domu i czy nie przeszkadza Wam w spaniu?
Nie, wprawdzie sypialnię mamy zupełnie z innej strony niż zamontowana jest jednostka zewnętrzna, ale jak wiesz, siedzimy w tym momencie w pokoju, gdzie właśnie pod spodem jest jednostka zewnętrzna i w ogóle jej nie słychać.
W salonie.
Tak, jesteśmy w salonie, jak już widzieliście na poprzednim filmie, jednostka zewnętrzna jest na zewnątrz, tutaj pod tarasem. Jest w ogóle niesłyszalna na co dzień. Oczywiście zdarzały się takie minusowe temperatury w grudniu, gdzie było na poziomie minus 10, minus 12 stopni, że proces odmrażania następował częściej i wtedy można było usłyszeć, ale siedząc tutaj, czyli w salonie i kiedy nie było żadnych innych źródeł, że tak powiem, zagłuszających.
Czyli jeżeli ktoś ma sypialnię albo tak jak ma pomieszczenia mamy nad sobą, albo tak jak Ty masz, czyli po drugiej stronie domu, to ta pompa ciepła, nawet 16 kW, duży klocek dwuwentylatorowy, nie sprawia tutaj problemów, tak?
Nie, absolutnie. Wiadomo, że na co dzień różne odgłosy, czy gotowania, czy jakiejś muzyki, czy zwykłych rozmów powodują to, że nie zwraca się uwagi na ten hałas z otoczenia, a tak jak mówiłam, pompa jest absolutnie na co dzień niesłyszalna.
Więc myślę, że to jest tyle, jeżeli chodzi o ten wywiad z Martą na chwilę obecną, bo pełnych kosztów ogrzewania i tak dalej nie znamy, jak to wygląda. Czy poleciłabyś pompę ciepła? Czy jesteś z niej zadowolona? Może tak, żeby podsumować to?
Oczywiście, powiem Wam tak, jak każda kobieta, dużo czasu spędzam na sprzątaniu. Po pierwsze, nie kurzy się tak bardzo, jak przy innym źródle ogrzewania. Przy pompie jest czyściutko, jest bardzo łatwo zapanować nad temperaturą w domu. Nie jest to w ogóle w żaden sposób wymagane. Tak jak wcześniej mówiłam, testowaliśmy różne opcje, żeby wycyrklować tutaj temperaturę przy ogrzewaniu podłogowym, więc cała ta łatwość tutaj utrzymania temperatury na jednym poziomie jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Przede wszystkim to, że można wyjechać, nie martwimy się o to, czy piec wygaśnie, czy nie. Pompa ciepła jest samosterowalna i w niczym.
I nikt nie musi dokładać do niej opału. I to jest chyba najfajniejsze, co jest w pompach ciepła.
To jest najfajniejsze. Sprawdza się
Na chwilę obecną wychodzi co, że ogrzewanie, jeżeli by się nic nie zmieniło, jeżeli zima była łagodna, to wyjdzie Was trochę taniej niż ekogroszki nowe, tak?
dokładnie. Tak jak mówiłam, obraz pełnej sytuacji będziemy widzieć dopiero po pełnym sezonie grzewczym. Wiadomo, że w okresie letnim pompa będzie tylko i wyłącznie do otrzymywania ciepłej wody, więc na pewno to zapotrzebowanie na energię też się zmniejszy. O tym opowiemy w kolejnym filmiku.
Dokładnie. A teraz lecimy sobie do kotłowni na zewnątrz i będzie troszeczkę technicznego gadania.
I pamiętajcie, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału Karola Klimatyzacji Katowice, to subskrybujcie koniecznie, łapka w górę pod każdym filmikiem i zachęcam Was do odwiedzenia kanału, bo Karol na pewno przedstawi wiele ciekawych filmików, z których będziecie mogli dobrać urządzenie do siebie, czy do własnych potrzeb, bądź rozwiązać jakiś trapiący Was problem.
Szczególnie z Twoim udziałem. No. <laughs> No. Zadowolona rodzina żegna Was i przenosi się do piwnicy.
Pozdrawiamy!
Ok, moi kochani, przenosimy się na chwilę do maszynowni, żeby Wam troszeczkę tutaj technicznie pogadać, ale myślę, że o tym nakręcimy osobny filmik, jak to tutaj wygląda, jak temperatury się kształtują, jak zużycie prądu, bla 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 i w ogóle w szczególe. Ale żeby nie ściemniać, to przenosimy się do naszej skrzyneczki, o tą, którą zrobił Karol. I co my tutaj mamy? Mamy bezpiecznik od sprężarki zabezpieczający agregat, mamy drugi bezpiecznik od jednostki wewnętrznej wyposażonej w grzałki. Tutaj mamy licznik energii elektrycznej, który zlicza nam od 2 października, a mamy końcówkę stycznia, kilowatogodziny pobrane przez sprężarę i jest to 3538,99 kWh, więc nie oszukaliśmy Was. I drugi licznik energii elektrycznej, który jest ogólnie na jednostkę wewnętrzną, to jest też licznik trzyfazowy. I mamy tutaj pobrane 335,72 kWh od 2 października. I jeżeli chodzi o to zużycie energii elektrycznej przez Jednostkę wewnętrzną. Przez sprężarkę to jest klarowne, tam nie mamy żadnych grzałek, nie mamy niczego, mamy tylko sprężarkę, mamy silniki, płytę inwertera i tak dalej, to co nam pobiera energię elektryczną, ale ten drugi licznik energii elektrycznej na jednostkę wewnętrzną zlicza nam zarówno energię, która jest pobrana przez wszystkie układy, które mamy tutaj, czyli pompę obiegową. Do tej jednostki też, z tej jednostki też mamy zasilane te dwie pompy obiegowe na cele grzejników i na cele grzejników i na cele podłogówki, ten zawór przełączający. I mamy też zasilane wbudowane grzałki. Więc to nie jest czysto energia elektryczna przekazana, że tak powiem, do grzałek. Jest to też energia, która szła na te wszystkie układy, czyli właśnie pompy, głównie pompy obiegowe, tak? Jeżeli chodzi o wspomaganie się grzałkami, to tak jak rozmawialiśmy tutaj z Michałem, kto nie oglądał odcinka o ustawieniach sterownika, to macie go tutaj na górze Wam wyskoczył. I rozmawialiśmy z Michałem, jak to jest w przypadku pompy ciepła Yutaki, czy te grzałki załączają się wszystkie, czy ta grzałka załącza się jedna i czy one załączają się zawsze, kiedy pompa wchodzi w cykl rozmrażania. No i informacje, jakie dostałem, to jest tylko to, że te grzałki są w miarę inteligentnie dołączane. Nie jest tak, że załączają się wszystkie podczas odladzania i nie zawsze się załączają, ponieważ jeżeli macie dość wysoką temperaturę wody i są w miarę korzystne warunki na zewnątrz, to wtedy ten defrost będzie zrobiony bez użycia grzałek w jednostce wewnętrznej. Więc myślę, że dość ciekawa opcja. Kochaneczki, z tego miejsca jeszcze raz gorąco chcę pozdrowić firmę GRODNO, która dostarcza nam tą pompę ciepła 16 kW Hitachi YUTAKI S ze zbiornikiem 260 litrów. Dzięki GRODNO. No i co, powoli trzeba się z Wami żegnać, ale napominam Was, Karol, do tego, żeby w komentarzach pisać, jakie filmy chcielibyście jeszcze z tego miejsca, żeby dla Was nakręcić. Na pewno nakręcę dla Was filmik, w którym pokażę Wam, jak taka pompa zachowuje się w typowej polskiej zimie, czyli plus 5, minus 5 stopni. Jak taka pompa ciepła zachowuje się w totalnych mrozach rzędu minus 15, minus 20 stopni. Czy dała sobie tutaj radę, czy ogrzewanie grzejnikowe nie zabiło tej pompy ciepła i jakie temperatury wtedy z niej wychodzą, żeby w domu było ciepło i jak ciepło jest w domu. Więc takie filmy na pewno stąd będą. Na pewno będzie ogólne zużycie prądu, tak? Całego, jakie było tutaj w sezonie i w kolejnych latach, więc takie filmy na pewno będą. Ale jeżeli macie jakieś pomysły inne, co dla Was nagrać, to jak najbardziej zapraszam do komentarzy. A tymczasem borem lasem, zabawiając się pompiasem Hitachi, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!